Hogwarts Legacy zadebiutuje na niektórych platformach 10 lutego 2023. Ci, którzy zdecydują się na zakup nieco droższej wersji, będą mogli przejść przez bramy Hogwartu 72 godziny wcześniej. Jeżeli klikniesz w literkę I w prawym górnym rogu, to dowiesz się najważniejszych rzeczy o grze przed premierą. W tamtym materiale tylko wspomniałem o procesie przydzielania do jednego z czterech domów Hogwartu. Dzisiaj powiem wam, jak dokładnie tego dokonać, krok po kroku i jakie są różnice wybierając każdy dom. Oczywiście nagrywam ten materiał przed premierą gry i nie mamy zbyt wielu punktów zaczepienia, ale myślę, że jest wystarczająco sporo elementów, aby zdecydować się na wybór. Muszę wspomnieć, że nie powiem, który dom jest najlepszy i nie powiem, jaki dom masz wybrać, bo na końcu tego materiału sam zdecydujesz. Na samym końcu powiem też, jaki ja wybiorę. No to zaczynamy. Hogwart to szkoła dla czarodziejów. Każdy nowy uczeń przydzielany jest do jednego z czterech domów: Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff i Ravenclaw. Wybór za uczniów dokonuje tiara przydziału. Tak samo będzie w grze, ale z jedną różnicą. Jeżeli tiara przydzieli was do jakiegoś domu, to wy jako gracz będziecie ostatecznie mogli zaakceptować ten losowy wybór lub zmienić go na własny. Dlatego właśnie nagrałem ten materiał, aby pomóc wam wybrać. Przydzielenie do domu to nie jedyny wybór, którego trzeba dokonać, ponieważ jeszcze przed premierą gry można stworzyć swoją unikalną różdżkę. No ale wszystko po kolei. Tworząc konto na stronie wizardingworld.com, do której link jest w opisie, możecie zawczasu wybrać dom, różdżkę i patronusa, chociaż patronus nic nie zmienia, to jest tylko dla waszej informacji. Polecam to zrobić, bo za to dostaniecie specjalne bonusy w grze. Teraz krok po kroku pokażę wam, jak to zrobić. Jak widzicie, tutaj możecie wybrać swojego patronusa, tutaj swój dom, a tutaj swoją różdżkę. Oczywiście możecie też dowiedzieć się więcej na temat gry. Teraz wybieramy swój dom. Klikamy Get Sorted Now, czyli zostań wybrany. No i mamy kilka wyborów przed nami, albo księżyc, albo gwiazdy. No nie wiem, ja wybiorę księżyc. Następnie wybieramy swojego zwierzaka, czyli koty, ropuchę albo sowę. No powiem wam, że ja chyba wybiorę tutaj kota. Niech ma. Po kilku kolejnych wyborach tiara przydziału jest gotowa, aby dać nam dom. Według strony moim wyborem jest Slytherin. Następnie możemy wybrać sobie różdżkę i Patronusa. Następną rzeczą, którą musimy zrobić, to wejść na stronę Warner Bros. Games, do której link również jest w opisie. Stworzyć konto, a po stworzeniu wejść w połączenia. Po kliknięciu połączenia na samym dole mamy Harry Potter Fan Club. Klikamy połącz, klikamy kilka kroków, które trzeba niestety kliknąć i już mamy połączone. No i wszystko mamy ustawione. Strona będzie powiązana z Twoją kopią gry i po pierwszym uruchomieniu będziesz mógł lub mogła rozpocząć przygodę, pomijając ceremonię przydziału. Dwie ważne informacje. Nawet gdy wybierzesz dom przez stronę internetową, to nadal będziesz mógł go zmienić podczas ceremonii. Dodatkowo jako nagrodę dostaniecie ekskluzywną maskę oraz szaty.
Teraz czas na opis poszczególnych domów, czym się różnią, czym się charakteryzują i jakie zmiany zobaczysz w rozgrywce, prawdopodobnie. Na dole wideo w opisie macie znaczniki czasowe, jeżeli chcecie przeskoczyć do konkretnego domu, jednak polecam obejrzenie całości, aby dowiedzieć się, co się zmienia. Ten dom nie był tak eksponowany w filmach czy książkach. Główne kolory tego domu to niebieski i srebrny, więc takie szaty będziecie nosili po wybraniu Ravenclaw. Cechy ucznia należącego do Ravenclaw to inteligencja, wiedza, szybkie uczenie się i specyficzny humor. Biorąc pod uwagę takie cechy postaci, prawdopodobnie szybciej będzie można uczyć się zaklęć czy rozwiązywać wszechobecne zagadki. Krukoni zazwyczaj chronią przyjaciół i podchodzą do rozwiązywania problemów w bardziej skalkulowany sposób. Jako krukon prawdopodobnie będziesz miał jakiegoś rodzaju bonusy związane z lekcjami. Inną nagrodą mogą być dodatkowe bonusy związane z nauką. Po prostu dostaniemy więcej lepszych przedmiotów. Inną opcją mogą być też specjalne zaklęcia, których mogą nauczać się tylko krukoni ze względu na swoją inteligencję. Wiedza i humor mogą pomóc w zdobywaniu przyjaciół w Hogwarcie, a ci, jak wiecie, mogą nauczyć nas nowych zaklęć i pomagać w walce. Oczywiście będziesz miał dostęp do pokoju wspólnego Ravenclaw z widokiem na błonia i stadion do Quidditcha. W grze ich pokój opisany jest jako najbardziej przestronny. Pomocnikiem dla tego domu jest niedawno ujawniony Amit Thakkar. Amit zakochany jest w astrologii i historii. Gracze będą mogli pytać go o wskazówki dotyczące kolejnych zadań. Hufflepuff to kolejny ciekawy dom w Hogwarcie. Ich kolor wyboru to żółty i czarny. Cechy Puchona to sprawiedliwość, lojalność, cierpliwość i ciężka praca. Oczywiście lojalność powinna grać tutaj największą rolę, ponieważ prawdopodobnie pozwoli nam na zwiększenie liczby przyjaciół. Puchoni pewnie szybciej będą zdobywali zaufanie, tym samym budując mocniejszą więź z przyjaciółmi. Ciężka praca prawdopodobnie da nam bonusy związane z nagrodami za lekcje, jak w przypadku krukonów dodatkowe przedmioty. Pokój wspólny Hufflepuff znajduje się w piwnicy obok kuchni. Opis pokoju mówi, że jest to najbardziej przytulny ze wszystkich pokojów wspólnych. Znajduje się tam mnóstwo roślin i kwiatów. Pomocnikiem gracza znajdującego się w tym domu jest Poppy Sweeting. Kocha zwierzęta i rośliny. Ma rozległą wiedzę na temat wszystkich zwierząt. Prawdopodobnie dzięki niej szybciej zasiądziemy na wierzchowcu, aby pokonywać większe odległości, a w grze pomogą nam w walce rośliny. Prawdopodobnie będziemy też znali unikalne eliksiry. Slytherin to dom w Hogwarcie, z którego wywodzi się najwięcej czarnoksiężników. Ich barwy to srebro i zieleń. Cechuje ich ambicja, determinacja i spryt. Będąc ślizgonem będziemy kroczyć ciemniejszą stroną. Prawdopodobnie będzie to zupełnie inna rozgrywka niż w pozostałych domach, ponieważ będziemy wchodzili w interakcję z wrogimi postaciami. Prawdopodobnie ze względu na mrok tego domu będziemy mogli nauczać się zakazanych czy niedostępnych zaklęć. Szybciej powinniśmy też pojąć ofensywne czary. Na terenie Hogwartu będzie mnóstwo zagadek do rozwiązania i być może jako ślizgon szybciej je rozwiążemy ze względu na determinację i spryt.
Prawdopodobnie będziemy też znali więcej tajnych przejść i zdobywać przedmioty, no bez płacenia za nie, jeżeli wiecie co mam na myśli. Wspólny pokój Slytherinu znajduje się w lochach pod jeziorem. Wejście znajduje się na zwykłej ścianie, która po wypowiedzeniu hasła zmienia się w drzwi. Pomocnikiem Ślizgona będzie Sebastian Sallow. Nauczy nas czarnej magii i zakazanych eliksirów. Wiemy, że może nauczyć nas zaklęcia Cruciatus. Gryffindor jest chyba najbardziej znanym domem w Hogwarcie za sprawą samego Pottera. Kolory gryfonów to czerwień i złoto. Każdy z uczniów jest odważny, dzielny i rycerski. Prawdopodobnie większość graczy wybierze właśnie ten dom ze względu na filmy i książki, więc prawdopodobnie ten dom zapewni nam unikalne przeżycia. Patrząc na cechy postaci, możliwe, że gryfoni będą bardziej odporni na ataki i będą mieli więcej punktów życia. Pokój wspólny zlokalizowany jest na jednej z wież szkoły za obrazem grubej damy. Pomocnikiem gracza będzie Natsai Onai, specjalizująca się w zaklęciach. W jej afrykańskiej szkole nauczano magii bez użycia różdżki, więc możliwe, że nauczy gracza szybszego rzucania zaklęć, co w późniejszych etapach gry powinno być kluczowe. No więc jak? Który z domów wybierzecie? Ja z pewnością jako pierwszy wybiorę Slytherin, a dopiero później resztę domów. Jeżeli będziesz grał w tą grę, to zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę lub komentarza. Zobaczymy, ilu z nas będzie grało. Na razie.